Cześć. Wywiozłem na kompost moją trawę ozdobną. Był to miskant olbrzymi. Dzisiaj mamy 2 marca. Ponad 10 stopni. Nie ma ryzyka, że będą silne mrozy, także już takie trawy ozdobne, które na zimę zamierają, które nie są zimozielone, można ścinać. Ja je będę ciął nożycami do żywopłotu, mniej więcej na takie fragmenty, żeby to się szybciej zaczęło kompostować. Polecam Wam związywanie traw ozdobnych na zimę, z tego względu, że one nie będą gubić tyle źdźbeł i nie będzie ryzyka, że zaśmiecą nam ogród. A tymczasem lecimy do miejsca, gdzie rośnie mój miskant. No i tutaj sobie rośnie mój miskant. Jak widzicie, jest ścięty. Dodatkowo wypieliłem wszystko. Powiększyłem to koło, tak żeby trawa miała się gdzie rozrastać. No i odnośnie ścinania. Krąży taka legenda, że należy zostawić jakieś 15-20 cm źdźbła. Ja w sumie nie wiem po co, bo to źdźbło i każde inne, które widzicie, które było ścinane, to ono jest już martwe. Z niego nic nie będzie. Także ja te trawy ścinam maksymalnie blisko ziemi. Mam tego niedużo, więc używam po prostu sekatora, ale jeżeli macie jakieś większe połacie traw ozdobnych, no to można założyć tarczę do cięcia na kosę spalinową i zrobić to kosą. Następnie zruszyłem moją ziemię, rzuciłem dosłownie dwie garście obornika granulowanego, lekko przemieszałem i jest to tyle. Trawa ona jakaś mocno wymagająca nie jest, jeżeli chodzi o pielęgnację i nawożenie, także to powinno w zupełności jej wystarczyć. Ok, odnośnie trawy tyle. Ja wracam ciąć miskanta. Dzięki, do następnego odcinka. Cześć.